Jak ktoś chce z nami za- z Lizą, jak ktoś chce z Lizą zagrać, wykrzyknik KeyDrop na czacie. Yy, daję wam to z kodem Franio dwa złote. dwa złote za darmo i możecie wtedy zagrać z nami. Dobra, ale od, zaczynamy od taniej skrzynki. Dobra? Dwie stóweczki. Otwieramy. A kliknij ty. Polka, lolka, sopa. Dobra, i, i co? O, i to no, to хорошо. Ale teraz poczekaj, mam taktykę, żeby nie przegrać za dużo. Robisz upgrade. Razy dziesięć. Jak to się uda?
Mhm.
No ni chuja się nie uda. Co kurwa?
Are you lost?
Win.
Win?
No da!
A!
I razy dwa to. Kurwa, jak Glocka Fejda będę mógł wypłacić od razu. Nie no Liza, ty jesteś jakaś kurwa fartowna! Co ty odpierdalasz?
What the fuck?
Liza, powiem tak. Dzisiaj